Witam wszystkich serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj spróbujemy posiać trochę trawy, poodnawiać jakieś kawałki przy rowach, bo były rowy czyszczone, została ziemia wyrzucona. Trzeba to gdzieś troszkę rozrównać i posiać trawę. Odsiejemy, troszkę zrekultywujemy nowych użytków zielonych, poprawimy coś, co nie wyszło nam w tamtym roku. No i dobra, trzeba brać się za robotę. O proszę, tak to ja mogę pracować. Siewnik zasypany. Zostało najprzyjemniejsze do zrobienia, czyli pojeździć sobie ciągnikiem. Kawusia już jest, na razie to odstawimy sobie tutaj. Tararara. Teraz zobaczymy, trzeba pewnie próbę kręconą zrobić. O, jest gdzie kawkę postawić. Wyjmę zawczasu telefon, bo później zawsze jak dzwoni, to ja się trzepię, wyciągam tu, nie patrzę gdzie jadę, co się dzieje. Dobra, musi system się załadować. Eee, nie podłączone żadne urządzenie. No jak nie podłączone, jak podłączone. Czekajcie, o, jest, wykryło. No, system jest mocno, mocno rozbudowany. Jeszcze ja się w tym Fendzie do, do końca nie łapię. Tu. Nie tu. Zaraz. O, jest. Dobra. Mamy siewnik. Yy, tu. Teraz tak. Trawa, ok. Ok. Yy, kilogram na hektar. trzydzieści pięć kilo na hektar będziemy sieli. Pasuje. Już tu chyba Rafałek poustawiał troszkę wszystko. Ale jeszcze przeprowadzimy próbę mimo wszystko. Dobra. Teraz musimy wyjść, otworzyć klapkę i podstawić miskę. Dobra, jest. Nasza miska.
Waga, siurek. Zważymy pusty pojemnik. dwa siedemnaście. Zapamiętajcie, bo ja mam zawsze problem z tym, że zawsze ważę ten pojemnik i nigdy nie pamiętam, jak już jest zapełniony ziarnem, ile ważył. <laughs> To jest mój problem. Ciekawostkę wam powiem taką, jak możecie zobaczyć. Waderstadt, a siewnik Pottingera. Widzicie, to jest firma. Pottinger nawet wagi nie dał, żeby ważyć. Pottinger dał. Kiedyś e, kupiłem taką wagę w sklepie e, do ważenia ryb. Takim wędkarskim, nie? I włączyłem. Przestawiła mi się ta waga na... nie na kilogramy, tylko na coś innego, nie? I to wychodziło, że pokazywało jakby dwa razy tyle. Poustawiałem, poważyłem trzy razy, wszystko porobiłem. Okej, siejemy, no kurna, połowa została, nie? Ja mówię, co za licho, czemu to kurna on mnie tak oszukuje? Już tu chodzę, się zastanawiam, czy radar dobrze mierzy, czy to, czy tamto. A później patrzę, zamiast kilogramów to jakieś tam były I B coś tam, ja pierdzielę, mówię, jaki błąd. Głupi. Otwieramy klapkę i włączamy sypanie. Dobra. To musimy z powrotem wysypać, bo teraz napełniliśmy wałek i wiemy, że wałek jest pełny. Teraz przejdziemy do próby właściwej, którą się uruchamia z ciągnika. Z panelu, no.
Dalej, teraz tak. Teraz ważymy. Teraz ważymy. Komputer nam pokazał przewidywalną wagę. Resetujemy wagę. Ważymy. Mamy trzy dziewięćdziesiąt pięć. trzy dziewięćdziesiąt pięć. A ile było na początku? dwa siedemnaście chyba, nie? trzy dziewięćdziesiąt pięć. trzy dziewięćdziesiąt pięć odjąć dwa siedemnaście. No tak coś tu się kiwa. trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Przyjmijmy trzy dziewięćdziesiąt pięć odjąć dwa siedemnaście. To jest kilogram dziewięćdziesiąt pięć, osiemdziesiąt, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt osiem. Kilo siedemdziesiąt osiem. No. Kilo siedemdziesiąt osiem. Kilo siedemdziesiąt osiem. Dobra, teraz musimy przejść znowu do sterownika. Jeszcze raz, żeby się nie pomylić w tych ułamkach. Przeliczymy to na telefonie, było tak. trzy przecinek dziewięćdziesiąt pięć minus dwa przecinek siedemnaście. Tak jest, jeden przecinek siedemdziesiąt pięć. Tu nam komputer przewiduje jeden osiemdziesiąt sześć. No to co? Zmieniamy. Yy, usuń jeden siedemdziesiąt. Nie, przepraszam, przecinek musi być. Przecinek siedemdziesiąt osiem. Zatwierdź. Przeliczyło. Teraz musimy przejść do próby właściwej. Tak, i to było ważenie wstępne. Teraz przechodzimy do próby zasadniczej. Tutaj próbę zasadniczą mamy na zero przecinek siedem hektara, czyli na siedem arów. I robimy start. I nam przestanie siewnik siać, no, znaczy wysypywać silniczek, aż teoretycznie posieje siedem arów. Więc musimy pilnować, żeby nam w miskę wszystko weszło, bo to taka dość spora ilość jak na trawę.
O, skończyła się próba właściwa. Teraz musimy to znowu ważyć. Kurczę, wagi nie wziąłem. O, się nałażę dzisiaj. Winno. Komputer nam pokazuje, że powinno być dwa czterdzieści cztery i dziewięć. No zaraz zobaczymy, ile w tym prawdy. Ile mamy, bo nie widzę. cztery sześćdziesiąt. cztery sześćdziesiąt odjąć dwa siedemnaście to jest dwa, dwa czterdzieści trzy, dwa czterdzieści trzy. Czyli jest dobrze. Już tam takie gramy to ważne są w rzepaku tutaj. Tutaj to już nie ma to znaczenia. Czyli próbę zakończamy sukcesem. Tutaj się wkłada pojemnik, żeby się nie zgubił. Sznurek waga. Tutaj. Tu jeszcze mamy klucz do ustawiania głębokości. Ale już była ta siana trawa na usłudze, więc jest głębokość na jeden ustawiona. Kurde, coś mi tu się nie mieści. O, dalej się nie mieści.
O, super. Jeszcze musimy tylko zamknąć klapkę. Trzeba pamiętać o tym. Siewnik nas krzyczał, że jest otwarta. Ale jak tu jesteśmy, po co drugi raz tu się czepiać? Zamykamy schodki. Jedziemy na pole. No i siewnik nam pokazał, że powinno być dwa czterdzieści pięć. Nam wyszło dwa czterdzieści trzy. Moim zdaniem jest to w granicach normy, czyli pyk. No i dobra, wychodzimy i do work. Będziemy workać. Dobra, jedziemy na pole. Z tym siewnikiem, mimo obciążnika półtorej tony z przodu, to i tak przód jest leciutki, niemalże się odrywa. A tak w ogóle to pierwszy raz pracuję na Isobasie yy, z tym siewnikiem. Tego też możecie mieć takie wrażenie, że troszkę się motam, nie wiem co wcisnąć, bo troszkę jest inaczej niż na sterowniku na Isobasie, nie? Ikony są w innych miejscach. Akurat przy tym wyświetlaczu jest to większe, bardziej przejrzyste. Pojedziemy teraz, e, zrobimy porządek po oczyszczeniu rowów. Zobaczycie, jak ten siewnik sobie z tym radzi. Ja jestem, przerobiłem to nieraz i do dzisiaj mnie on zadziwia z tym, jak on sobie radzi po czyszczeniu rowów z tym e, od, odkładem, no, że tak powiem, nie? Już jesteśmy prawie na miejscu. Zobaczcie, jak to wygląda. To jest jakby tylko wyrzucone z koparki, nic z tym nie było robione. Zobaczycie, jak będzie wyglądało na koniec. Gwarantuję. Yy, zobaczycie, jak to będzie wyglądało na koniec. Gwarantuję efekt wow. A w rowie, jak widać, nie ma wody.
No, przeważnie takie rzeczy to przejeżdżam dwa razy yy, bez siania na pusto, bo akurat mamy yy, wysiew mechaniczny, ten elektryczny silniczek wysiewa, więc mamy możliwość wyłączenia funkcji siewu. Więc sobie tutaj ładnie broną wirnikową wszystko wyrównamy. Dwa razy powinno nam to załatwić sprawę, a za trzecim razem posiejemy. Przejedziemy jeszcze broną razem z siewem i będzie lotnisko. Już po pierwszym przejeździe widać dużą różnicę. Przeważnie po pierwszym widać największą różnicę. Ale, ale musimy jeszcze przejechać ze dwa razy, żeby było naprawdę super. Yy, start. O, i teraz robimy przejazd z siewem. Przejedziemy sobie ładnie w tej z powrotem trzy razy i będziemy mieli sprawę z, po czyszczeniu rowu załatwioną. To mi się podoba, że ja nie muszę tu przyjeżdżać z talerzówkami, z bronami, z jakimiś wałami. Wystarczy ten jeden kompaktowy siewnik z broną aktywną. Robi taką robotę, że to jest zajebiste.
Wyłączymy wentylator. Od razu ciszej. I jak wam podoba się efekt? Jak dla mnie jest super. Jeszcze przyjdzie tutaj wał i będzie łąka. Jedziemy dalej. Teraz pojedziemy na e, cały kawałek, gdzie w tamtym roku sieliśmy trawę. Było tak sucho, tak gorąco, że w ogóle trawa nam nie wyszła. Jedziemy posiać ją jeszcze raz. Próba numer dwa w tym roku. Przyjechaliśmy na drugie pole, na którym, jak widać, trawa była posiana w tamtym roku. Nie, nie, czy wzeszła, ale było tak gorąco, tak sucho, że normalnie mamy dalej czarne pole. Nawoziliśmy tu gnojowicy. Powinniśmy na jesieni może to odsiać, ale nie było kiedy. W ogóle byłem w tamtym roku tak zmęczony tym gównianym rokiem, że nie miałem chęci na cokolwiek. No w tym roku znowu próbujemy posiać tę trawę. Mam nadzieję, że w tym roku się uda. Ja dzisiaj z wami się żegnam. Obejrzyjcie do końca ujęcia z drona, jak to wygląda z powietrza. Dziękuję za uwagę, dziękuję za subskrypcję i proszę dalej o kolejne subskrypcje. Was to wiele nie kosztuje, nie kosztuje to was tak naprawdę, tak naprawdę w ogóle, a dla nas jest to motywacja, żeby poświęcać ten czas dla was dalej. Dzięki, na razie.